Audycja powstała w Radiu Warszawa sto sześć i dwa F M. Lubisz nas słuchać? Wejdź na w w w kropka radio warszawa kropka com kropka p l i wspieraj. Gość poranka.
Jest z nami pan doktor Adam Olszewski, kierownik zespołu do spraw nauki i monitoringu przyrody Kampinoskiego Parku Narodowego. Witam serdecznie, panie doktorze, dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
Nie wiem, co to będzie. Ewa, Adam, Kampinos, prawda? Będziemy mówić o różnych gatunkach inwazyjnych, ale wcześniej rozpoczniemy nasze spotkanie od tego, co dzieje się teraz w tej naszej pięknej przyrodzie, panie doktorze.
A dzieje się bardzo dużo, nie mniej niż wiosną i, i latem. Otóż skupię się w zasadzie na trzech królestwach, czyli na królestwie zwierząt, królestwie roślin i królestwie grzybów. I tak pokrótce przechodząc, zwierząt mamy w Kampinoskim Parku Narodowym aż prawie sześć tysięcy gatunków. To jest bardzo duża liczba i z tego trzysta sześćdziesiąt gatunków to, gatun- to kręgowce. U nich w zależności gdzie spojrzymy dzieją się bardzo różne rzeczy życiowe. Otóż należy wspomnieć o tym, że u dużej części zwierząt jest teraz okres usamodzielnienia się młodych i ten okres jest bardzo trudny, bo część z tych, które się usamodzielniają, właśnie albo upuściły, opuściły swoje, swoich rodziców, albo jeszcze przez chwilę z nimi będą. Są też takie sytuacje, gdzie wśród dorosłych odbywają się teraz zgody, inne dorosłe.
Teraz?
Tak, teraz, tak, między innymi to, to nie, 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 teraz akurat jest najbardziej głośno, jeśli chodzi o, o teren parku, bo to jest ten okres, gdzie jest rykowisko jeleni, gdzie jest bukowisko łosi i, i tak, jest, jest romantycznie, także no jest, każdy, każde zwierzę gdzieś jest na różnym etapie swojego życia i no i, i tutaj generalnie wszystko teraz jest podporządkowane u, u, u zwierząt, żeby się przygotować do tej zimy, a kto się nie jest w stanie przygotować, no to stąd odlatuje, tak, bo to akurat dotyczy tych zwierząt, które mają skrzydła, nie tylko ptaki, ale też nietoperze.
We wrześniu? Nie spóźnili się? To macie romantycznie.
Część gatunków nietoperzy od nas odlatuje, tak jak borowce i karliki, a z, z, z ptaków no teraz od czterech dni w zasadzie lecą, w zasadzie co kilkadziesiąt minut słychać żurawie w kluczach.
A to jest piękny dźwięk. Mhm.
Teraz tu wokół nas, też poza sikorami, które, których część tutaj u nas zostanie, to słyszymy i zięby, i pierwiosnki, i piecuszki, to wszystko leci na południe. Także Te ptaki, które, te ptaki, które są owadożerne, no to, to odlatują albo na południe Europy, albo do, aż do Afryki.
Dokąd odlatują nietoperze?
Nietoperze na południe Europy. Nie, aż do Afryki nie odlatują. Także jest to, są to odległości takie od kilkuset kilometrów na południe od nas, aż do dwóch tysięcy kilometrów na południe. Także tak, to mało, dużo.
Panie doktorze, to dużo tu się dzieje. Usamodzielniają się młode, tak? Gody. Tutaj już jest przygotowanie do zimy, tak?
Tak. Ja jeszcze tylko wspomnę, bo, bo tak powiedziałem głównie o kręgowcach, ale, ale też może chwilę, jakieś dwa, trzy zdania o bezkręgowcach, a już tak konkretnie o owadach, które też bardzo, w zależności od gatunków, bardzo spektakularny są rodzaje zimowania, ponieważ niektóre są takie gatunki, gdzie dorosłe nie przeżywają do zimy i tylko ich następne pokolenie zimuje albo w formie jaja, albo w formie larwy, albo w formie poczwarki i dopiero na wiosnę pojawią się dorosłe osobniki.
Też sporo gatunków.
Także no, no jest, jest tutaj złożoność.
Wszystkie owady nie przeżywają, nie chcę nic mówić, ale mój redakcyjny kolega dziś zabił u państwa, na państwa terenie jednego komara.
Tak, jest, teraz akurat jest taki, jest taki okres, gdzie w zasadzie ja próbuję, w Kampinoskim Parku Narodowym jest ponad trzydzieści gatunków komarów i próbuję, prób,
Momencik, trzydzieści <laughs> tysięcy gatunków komarów?
nie, trzydzieści gatunków, nie, nie, trzydzieści gatunków, tak, tak, tak.
trzydzieści gatunków, tak? No to momencik, to każdy komar jest inny, pochodzi z innej rodziny. Na czym to polega? Na czym polega ta różnica?
Znaczy, no są, są różne gatunki, tak? I one mają różne, różne, jakby to powiedzieć, różną biologię, ekologię gatunku, czyli są takie, które pojawiają się w, w określonym okresie, właśnie grzywacz przyleciał tu koło nas, pojawiają się w, w różnym okresie, w, to jest uzależnione to jest od warunków pogodowych, no w każdym razie teraz, mimo tego, że już jest, są chłodne poranki i chłodne wieczory i zimne noce, to jest taki gatunek, nie wiem jak on się nazywa, ale generalnie to są takie bardzo małe komary, jedne z tych mniejszych, które u nas są na terenie parku, ale, ale gryzą...
Mhm. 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 Gryzą nadal kobiety, czy nie? Panie doktorze, proszę dać mi pocieszenie, że to nie kobiety gryzą.
G- Czy co? Właśnie tylko kobiety. Tylko kobiety, dokładnie tak.
Jednak.
Dokładnie tak. Ja jeszcze, bo tak powiedziałem, że skupię się na tych, jestem gadułą, także nie wiem, czy państwo...
Proszę, proszę.
Tak, troszeczkę liznęliśmy temat Królestwa Zwierząt, to jeszcze może króciutko. A roślin mamy w Kampinoskim Parku Narodowym tysiąc czterysta siedemdziesiąt gatunków. No i u nich też dzieje się dużo, a mianowicie też przygotowują się do zimy. No te dla odmiany nie mają możliwości przeniesienia się, chyba że za pomocą swojego następnego pokolenia, czyli nasion, ale w zasadzie to jest ten okres, gdzie zaczynają się Różne kolory drzew za sprawą przebarwiających się liści, czyli różne mamy odcienie żółci, czerwieni, zieleni, takiej bardziej blaknącej, jakichś brązów. Także tu jeszcze można wspomnieć o taką ciekawostkę, że nasze kampinoskie sosny, na których to jest nasz sztandarowy gatunek, odchudzają się o jedną trzecią, dlatego że zrzucają właśnie, zaczynają zrzucać w tym momencie tak zwany garnitur igliwia z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku i na zimę zostaną tylko w sukni z dwa tysiące dwudziestego trzeciego i z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Także tak, tak, tak.
Taka ekonomia, prawda?
Także gdzieś jak, jak są wprawni obserwatorzy, no to mogą, mogą zobaczyć, że coś tu jest nie tak, tego igliwia trochę mniej jest na tych sosnach.
Oszczędności.
Ale też zapomniałem o ważnej rzeczy, która się dzieje u tych roślin, a mianowicie w tym momencie trwa tak, taki wyścig z czasem, żeby te asymilaty, które zostały wytworzone za sprawą fotosyntezy, żeby one teraz zostały, wyrażę się tak trochę dziwnie, żeby zostały spompowane do, do korzeni i, i stąd jak jest to, następuje to spompowanie tych, tych, tych składników odżywczych, nazwijmy to, no to, to, to powoduje, że właśnie te liście przebarwiają się na różne kolory, a to, co zostanie zmagazynowane w tych korzeniach na wiosnę, to będzie ta, ta pierwsza taki ten pierwszy pokarm dla tej rośliny, to, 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 to będzie potrzebne, żeby ono się dźwignęło, tak? Ale wszystko pod warunkiem.
My tutaj jesieni nie widzimy, tylko jest wszystko piękne, tak w różnych odcienie, odcieniach zieleni.
Tak, to tak.
Piękna przyroda, dlatego zapraszam naszych radiosłuchaczy do tego, żeby tutaj przyjechać, zobaczyć, poczuć również inne powietrze. Panie doktorze, ale ja tutaj szturmowałam również o inny temat.
Aha.
Gatunki inwazyjne.
A o grzybach nic nie powiedziałem. Ach.
Gatunki inwazyjne. Naprawdę tutaj norka amerykańska, można powiedzieć, że chce porządzić troszeczkę, albo sympatyczny szop pracz.
Tak, tak. Mamy do czynienia w, w, w parku z inwazyjnymi gatunkami nie tylko zwierząt, ale też roślin, ale tu pytanie padło akurat o, o zwierzęta.
O zwierzątka tym razem. Mhm.
Tak, wizon amerykański, jeszcze do niedawna nazywany norką amerykańską, jest to gatunek, który no, przypomina naszą kunę, naszą łasicę, ale wielkości jest w zasadzie tak pomiędzy jednym a drugim gatunkiem i on występuje w, nad zbiornikami lub ciekami wodnymi i rzeczywiście jest drapieżnikiem doskonałym, ponieważ jest bardzo łowny, potrafi zabijać ofiary nie tylko wtedy, gdy jest głodny, ale po prostu instynktownie, tak? Także potrafi zabić o wiele więcej niż mu jest to potrzebne do zjedzenia i rzeczywiście od już dwudziestu kilku lat mamy problem z tym gatunkiem, ale ten problem niejako przyroda sama rozwiązuje, ponieważ wśród, ja mimo wszystko jeszcze będę używał tej starej nazwy, która ponoć ma wrócić, norki amerykańskiej, pojawił, pojawił się wirus
Mhm.
tak zwana choroba aleucka i ona też powoduje, że, że tych norek w ostatnich kilku latach jest mniej, ale pojawił się za to jegomość też z, z Ameryki Północnej, szop pracz, który też już szturmuje Warszawę. Po prostu też, tak, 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 także można go spotkać.
Warszawę? Mhm. Czego tam szuka? Pożywienia. Albo kontaktu.
Oczywiście, oczywiście tak.
Albo relacji.
Jest to, jest to oczywiście bardzo inteligentne zwierzę, ale trzeba pamiętać o tym, że, że powoduje bardzo duże szkody w, w rodzimej przyrodzie. Szop jest o tyle trudnym gatunkiem do, do ujarzmienia.
Ujarzmienia przy wychowaniu.
O, to jest bardzo dobre określenie, tak.
Mhm.
Dlatego, że on nie tylko żywi się pokarmem mięsnym, ale też i roślinnym i, i tak naprawdę wszelkie zapachy, wszystko go zwabia, potrafi się otłuścić. No, ja tutaj najtłuszczszego, jakiego miałem na terenie parku, to miał trzynaście i pół kilograma, gdzie to jest w ogóle niesamowite.
Ale go karmicie.
Tak, tak. I no jest... Aha, no właśnie, chciałem powiedzieć, że on jest o tyle niebezpieczny, że on działa nie tylko w okolicach wody, jak sama nazwa mówi szop pracz, no to pewnie, że tam pierze.
Mhm.
On nic nie pierze, tylko po prostu sobie opłukuje jedzenie, które za chwilę ma zamiar zjeść. To mm, nie wiem, co chciałem powiedzieć.
Działa wszędzie. Działa wszędzie, tak?
Tak, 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 właśnie, że, że nie tylko nad wodą, ale też daleko od wody, gdzieś w środku lądu, no i jeszcze dodatkowo ma broń, a mianowicie jest dos- przystosowany do chodzenia po drzewach, więc potrafi sobie wejść na drzewa nawet wysokość dwadzieścia, o dzięcioł zielony się odezwał, na ponad dwadzieścia metrów, tylko po to, żeby na przykład zdrzemnąć się w gnieździe jakiegoś dużego ptaka,
Nie tylko nad wodą. <gasps> Coś takiego.
albo z, urządzić sobie tam toaletę, także <laughs> taki to jest jegomość.
Mhm. Mhm. Czyli powiem tak, trochę egzotyki jednak jest. Panie doktorze, bardzo dziękujemy za rozmowę, za spotkanie.
Tak.
Pan doktor Adam Olszewski, kierownik Zespołu do Spraw Nauki i Monitoringu Przyrody, Kampinoski Park Narodowy. Bardzo dziękujemy.